Pracujesz w pozycji siedzącej i boli Cię kręgosłup lędźwiowy? Oto trzy ćwiczenia, które znacznie zmniejszą Twój dyskomfort.
Pierwsze ćwiczenie to rolowanie mięśni pośladkowych. Wykonaj je bardzo powoli i dokładnie, a w miejscach, gdzie boli najbardziej, zatrzymaj się na kilkanaście sekund. Przeroluj oba pośladki i poświęć na to około pięć minut. Zmobilizuj kręgosłup piersiowy. Rozluźni on mięśnie przykręgosłupowe, zmniejszy ryzyko pojawienia się wdowiego garba. Ćwiczenie to wykonaj od dwudziestu do czterdziestu powtórzeń. Zwiększ rotację kręgosłupa. Dzięki temu ćwiczeniu zwiększysz zakres ruchomości rotacyjnej kręgosłupa, rozciągniesz mięśnie i odciążysz skompresowane krążki międzykręgowe. Wykonaj je od dwudziestu do trzydziestu powtórzeń, a na ostatnim powtórzeniu wytrzymaj półtora minuty w pełnym rozciągnięciu. Ćwiczenie wykonaj również na drugą stronę.
Jeżeli natomiast nie jesteś w stanie wykonać tych ćwiczeń, to już dzisiaj zapraszam Ciebie serdecznie do swojego gabinetu. Cześć!